Prawda o mężczyznach, którzy żyją sami bez dziewczyny. Zastanawiałeś się kiedyś, jak wygląda życie mężczyzny, który wybiera samotność? Nie z konieczności, ale dlatego, że naprawdę tego chce. W świecie, który nieustannie mówi nam, że szczęście pochodzi z bycia w związku, gdzie sukces mierzy się przez towarzystwo, a samotność budzi lęk, istnieje inny typ mężczyzny. Ten mężczyzna nie jest samotny ani niekompletny. Wręcz przeciwnie, traktuje samotność jako ścieżkę do siły, samopoznania i spokoju. Społeczeństwo często postrzega mężczyznę żyjącego samotnie, bez dziewczyny, jako osobę nieszczęśliwą. Ale co, jeśli to nieprawda? A co jeśli samotność nie jest słabością, lecz supermocą? Wyobraź sobie mężczyznę, który kroczy własną ścieżką, szukając emocjonalnego spełnienia w sobie, a nie u innych. Taki człowiek jest silniejszy, bardziej odporny i lepiej zna samego siebie niż większość ludzi kiedykolwiek będzie. Przez całą historię niektórzy z największych umysłów, filozofów, wojowników i wizjonerów spędzali długie okresy w samotności. Nie dlatego, że musieli, ale dlatego, że wiedzieli coś, czego większość ludzi nie rozumie. Samotność to okazja do opanowania siebie, wyostrzenia umysłu, życia z dyscypliną i stania się mężczyzną, który nie potrzebuje zewnętrznej aprobaty. Starożytni stoicy, Marek Aureliusz, Seneka i Epiktet wierzyli, że klucz do szczęścia nie leży w związkach, bogactwie czy statusie. Wierzyli w samokontrolę, panowanie nad umysłem, emocjami i działaniami. I to właśnie dziś zgłębimy. Nie chodzi o to, by krytykować związki czy twierdzić, że posiadanie partnera jest złe. Chodzi o zrozumienie mądrości płynącej z samodzielności i odnajdywania szczęścia bez polegania na kimkolwiek innym. Mężczyzna, który potrafi prosperować w samotności, to mężczyzna naprawdę wolny. A według stoików wolność to fundament potężnego i pełnego sensu życia. Więc jeśli kiedykolwiek czułeś się inny, wybierając niezależność, jeśli zastanawiałeś się, czy życie w pojedynkę oznacza, że coś tracisz, albo po prostu chcesz zrozumieć głębszą siłę, jaką niesie samotność, zostań z nami. Zaraz odkryjemy siedem potężnych prawd o mężczyźnie, który kroczy samotnie. Prawda pierwsza. Opanowuje sztukę samowystarczalności. Jest w tym wyjątkowa siła. Wiedzieć, że możesz polegać wyłącznie na sobie. Większość ludzi zależy od innych, emocjonalnie, finansowo, a nawet po prostu po to, by przetrwać dzień. Ale mężczyzna, który żyje sam, nie ma tego luksusu.
Nie ma partnerki, która pomoże mu zarządzać emocjami, ugotuje posiłek czy przypomni o drobnostkach. Nikt nie dzieli z nim rachunków ani nie wspiera, gdy robi się ciężko. Początkowo to może przytłaczać, ale z czasem buduje niesamowite poczucie samodzielności. Nie ugotujesz? Nie jesz. Nie posprzątasz? Żyjesz w bałaganie. Wszystko zależy od ciebie, a ta świadomość wzmacnia niezależność. Stoicy nauczali, że mężczyzna powinien stać samodzielnie. Seneka powiedział kiedyś: ten, kto zadowala się najmniejszym, jest najbogatszy, przypominając nam, że zadowolenie pochodzi z samowystarczalności, a nie z luksusu. To podejście nie dotyczy tylko pieniędzy. Chodzi o zrozumienie, że nie potrzebujesz ciągłego towarzystwa ani aprobaty z zewnątrz, by czuć się spełnionym. Mężczyzna, który potrafi sam o siebie zadbać i zarządzać własnym życiem, jest naprawdę wolny. Prawda druga. Traktuje samotność jako źródło siły. Większość ludzi boi się samotności, kojarzy ją z osamotnieniem, ale mężczyzna, który naprawdę rozumie siebie, nie tylko toleruje samotność, on ją przyjmuje. Nie potrzebuje rozpraszaczy, kontaktów towarzyskich ani pustych relacji, by wypełnić pustkę. Zamiast tego używa samotności do myślenia, refleksji i rozwoju. Stoicy, w tym Marek Aureliusz, wierzyli, że samotność to jedno z najpotężniejszych narzędzi samopoznania. Gdy usuniesz hałas świata zewnętrznego, wreszcie możesz usłyszeć swoje własne myśli. Możesz zastanowić się nad swoimi celami, sensem życia, słabościami, bez wpływu innych. Mężczyzna, który akceptuje samotność, nie boi się ciszy. Poszukuje jej, by trenować umysł, rozwijać jasność myśli i stawać się silniejszym. Prawda trzecia. Rozwija kontrolę emocjonalną i wewnętrzny spokój. Mężczyzna żyjący samotnie nie reaguje impulsywnie. Nie pozwala, by emocje nim rządziły. Życie rzuca wiele wyzwań, rozczarowań, frustracji, niepowodzeń. Ale mężczyzna, który zaakceptował samotność, przechodzi przez to wszystko z opanowaniem i dyscypliną. Stoicy wierzyli, że prawdziwa siła pochodzi z wnętrza. Marek Aureliusz napisał: masz władzę nad swoim umysłem, a nie nad wydarzeniami zewnętrznymi. Kiedy jesteś zmuszony radzić sobie z emocjami samodzielnie, bez partnerki, która cię stale uspokaja lub utwierdza, rozwijasz niezachwianą kontrolę emocjonalną. Życie w samotności zmusza mężczyznę do konfrontacji z samym sobą, do zmierzenia się z własnymi emocjami i poradzenia sobie z nimi bez polegania na kimkolwiek. Ta wewnętrzna dyscyplina prowadzi do większej stabilności emocjonalnej, pozwalając mu pozostać niewzruszonym wobec sił zewnętrznych. Prawda czwarta. Wolność to rzadkość. W dzisiejszym świecie większość ludzi jest uwięziona.
Uwięziona w długach, toksycznych związkach, znienawidzonych pracach lub stylu życia, który ich wyczerpuje. Ale mężczyzna, który żyje samotnie, cieszy się czymś rzadkim – wolnością. Stoicy uczyli, że prawdziwe bogactwo nie polega na posiadaniu wielu rzeczy, ale na potrzebowaniu niewielu. Bez finansowych czy emocjonalnych zobowiązań wynikających z relacji, ma pełną kontrolę nad swoimi finansami. Nie odczuwa presji, by wydawać pieniądze, by kogoś zaimponować. Ale wolność finansowa to tylko część równania. Prawdziwa siła pochodzi z wolności umysłu, zdolności podejmowania decyzji opartych na logice i rozwoju osobistym, a nie na oczekiwaniach społecznych czy emocjonalnych zobowiązaniach. Tego rodzaju wolność pozwala mężczyźnie podejmować ryzyko, zmieniać zawód lub przeprowadzać się bez kompromisów ze względu na związek. Jest jedynym architektem swojego życia. Prawda piąta. Kultywuje głębsze poczucie celu. Większość ludzi dryfuje przez życie, goniąc za przyjemnościami i rozproszeniami, związkami, pieniędzmi, statusem, myśląc, że to one przynoszą szczęście. Ale mężczyzna, który żyje samotnie i zaakceptował samotność, kieruje uwagę do wewnątrz. Odkrywa swoje prawdziwe poczucie celu. W samotności nie ma rozproszeń ani nikogo, na kim trzeba robić wrażenie. Zostajesz sam ze swoimi myślami, pragnieniami i ambicjami. Stoicy wierzyli, że najwyższym powołaniem mężczyzny jest życie zgodne z celem i cnotą, bez rozproszeń. Samotny mężczyzna ma czas i przestrzeń, by reflektować i działać świadomie w kierunku swoich celów. Budzi się każdego dnia z misją, nie dlatego, że inni tego oczekują, ale dlatego, że sam tego od siebie oczekuje. To jednoznaczne dążenie do celu odróżnia zwyczajnych ludzi od niezwykłych. Prawda szósta. Nawiązuje głębsze i bardziej wartościowe relacje. Paradoks samotności. Im bardziej mężczyzna czuje się dobrze sam ze sobą, tym silniejsze tworzy relacje. Mężczyzna, który akceptuje samotność, nie traci czasu na powierzchowne znajomości. Wybiera jakość zamiast ilości. Ceni głębię, a nie powierzchowne interakcje. Poprzez opanowanie samotności nie staje się zależny od innych. Nie zabiega o uwagę ani o aprobatę. Tworzy relacje oparte na wspólnych wartościach i wzajemnym rozwoju. To sprawia, że staje się niesamowicie atrakcyjny. Nierozpaczliwie szuka towarzystwa. Cieszy się nim, wiedząc, że jego szczęście nie zależy od nikogo innego. Prawda siódma. Staje się prawdziwym stoikiem, niewzruszonym wobec okoliczności zewnętrznych mężczyzna, który żyje sam, uczy się być niewzruszony. Nie wpada w panikę, gdy coś idzie nie tak, ani nie załamuje się pod presją. Nie poddaje się emocjom czy opiniom innych. Przemierza życie z niezachwianym spokojem, dyscypliną i pewnością siebie. To jest istota stoicyzmu, akceptacja życia takim, jakie jest, bez narzekań i bez strachu. Mężczyzna, który opanował samotność, wie, że szczęście nie pochodzi z zewnątrz. Jest zadowolony z samego siebie, niewzruszony wobec odrzucenia czy porażki.
Jest wolny, a ta wolność czyni go naprawdę potężnym. Zakończenie. Siła samotnego życia. Czego nauczył nas stoicyzm? Mężczyzna, który żyje sam, nie jest słaby ani zagubiony. Jest silny, samowystarczalny, emocjonalnie stabilny i wolny. Wybiera jakość ponad ilość w relacjach i jest w zgodzie z samym sobą. Życie w samotności nie oznacza, że mężczyzna jest niepełny. Oznacza, że opanował samego siebie. Nie jest sterowany przez presje zewnętrzne ani emocjonalne burze. Prawda jest taka, że najbardziej potężni i odnoszący sukcesy mężczyźni to ci, którzy nie potrzebują nikogo, by potwierdzał ich wartość. Decydują się dzielić swoje życie z innymi tylko wtedy, gdy to wnosi wartość. Stoicy uczyli, że wolność i szczęście zaczynają się od samowystarczalności. Aby żyć pełnym sensem życiem, musisz opanować swój umysł, emocje i działania. Więc jeśli kiedykolwiek myślałeś, że samotność czyni cię słabym, pamiętaj o tym. Mężczyzna, który nauczy się rozkwitać w samotności, jest nie do zatrzymania. Podsumowanie. Samotność nie jest słabością, to siła. To świadomy wybór, który prowadzi do wolności, samowystarczalności i głębokiego zrozumienia samego siebie. Mężczyzna, który potrafi żyć sam, jest niezależny emocjonalnie, silny mentalnie i skoncentrowany na swoim celu. Nie szuka aprobaty, sam sobie ją daje. To nie jest ucieczka od życia. To jego pełne objęcie na własnych warunkach. To był kanał Stań się Bossem. Jeśli czujesz, że ten materiał dał ci wartość, zostaw suba, łapkę w górę i napisz w komentarzu, co myślisz o sile życia w samotności. Pamiętaj, nie musisz mieć tłumu, żeby być kimś wielkim. Wystarczy, że staniesz się liderem samego siebie. Do zobaczenia w kolejnym materiale, szefie.